Coś o tym tatuażu?
Bardzo ładna maszynka, fajnie wycieniowana.
Mhm.
Mm, to ja bym dała elegancko.
Jaką dziarę dasz swoją pod ocenę?
Astarionka.
No.
Jest.
Robiony.
Każdy może z nim zrobić, co chce, ale Astarion to jest moja miłość, tak.
<laughs> Powiedz mi to w takim razie, jaką sobie dasz ocenę za ten tatuaż?
Wybitny.
No kontrasty są fajne, podobają się, mi się, ale wydaje mi się, że on jest zbyt mały do tego miejsca. Poprawna. Poprawna.
Poprawna.
Tak, tak.
No ma jaki ten tatuaż byś chciał dać pod ocenę? Czy?
Ja jestem mega zadowolony, wybitna.
Wybitna.
Tak jest.
No fajna. Całość robi wrażenie. Robi wrażenie.
No robi, robi, no.
Patrząc z daleka i na zdjęciu, to dałem elegancko, ale pewnie jakbym się przyjrzał, to pewnie bym obniżył.
No. Mhm. Coś znalazł, okej.
Pewnie by się coś znalazło.
Jaką notę byś sobie dał za ten rękaw?
Jako że to jest cover, to dałbym, że jest elegancki.
Podoba mi się przed dokończeniem, także teraz z tym kocurem daję radę. Wybitny oczywiście.
Jaką byś sobie dała tutaj notę?
No też wybitny.
<laughs> Nie ma co się rozdrobniać.